Witam Pasieka Hoska. Widzimy się teraz bliżej południa. Dzisiaj Wam pokażę, jak ja robię odkłady. Rzecz jasna odkładu jeszcze nie będę robił, tylko pokażę, jak ja to robię i powiem co i jak. Moją metodą, że tak powiem, i no i tyle. No to najważniejsze jest, żeby były silne rodziny. Silne rodziny. Dzisiaj to tu raczej do miodni nie chcę zaglądać. Mnie interesuje dzisiaj tylko i wyłącznie gniazdo. Trochę dymku. No i żeby zrobić odkład, musimy sobie upatrzyć jakąś ramkę fajną. Ja sobie na razie wyciągnę tą. Z tej strony to będzie pewnie pyłek albo pokarm. Tak, tu jest trochę miodu i różnych takich. Tu ją sobie w bezpiecznym miejscu odłożę. No i jak ja to robię? Szukam sobie ramki z czerwiem krytym. Są jakieś miseczki matecznikowe. Nie są one zaczerwione. Jaja są, czyli królowa też jest. No ale już warto sprawdzać, rodzina jest silna. Jeśli bym znalazł, że te matki są, mateczniki zaczerwione, to faktycznie zrobiłbym dzisiaj ten odkład. Ale ja ino pokażę, jak ja to robię. I tak, niby ta ramka wydaje się fajna, ale jest dużo czerwiu otwartego, czyli ona już jest zła. Szukamy. Ja odkład pokażę, jak robię z jednej ramki czerwiu i co potem dalej. Tu też jest już lepsza ramka, mniej tego czerwiu otwartego, ale nadal on jest. Tu też jest ten czerw otwarty, ale jeszcze to nie jest ta ramka, co ja bym chciał. Patrzymy na tą. Tu jest znowu za dużo czerwiu trutowego, czyli jej też nie chcę. A najbardziej klasyfikuję tą ramkę do tego odkładu. Widzimy, jest ramka pracy, one tam odbudowały już, trochę ją wzmocniły, czyli taką fajną ramkę trutnia będziemy mieli.
Rodzina pięknie doszła do siły. Czyli matka już czerwi na 6. Zaraz zobaczymy, czy reszta ramek też jest zaczerwiona. Tu jest kupa młodej pszczoły. I szczerze mówiąc, to dla mnie ta jest najlepsza. Może czerwiu dużo nie ma, ale tu jest praktycznie siwa dzisiejsza pszczoła wygryza się. Tu podejrzewam, że będzie sam otwarty. Też jest fajna rameczka. No ale na niej jest matka, czyli ta na pewno odpada. Jak ja to robię? Tu jest niedużo tego czerwiu krytego. No ale on jest, ale jest za to dużo młodej pszczoły. I patrzę, czy są jajka. Są jajka, czyli ta ramka też nie jest najlepsza. Czyli tak jak mówię, czwarta ramka. Czwarta ramka, czyli to była ta. No i tutaj pszczoły nie jest za wiele. I najważniejsze, bierzemy środkową komórkę jedną, rozdrapujemy. Już jest tu poczwarka, która ma ciemne oczka, widać. I one są bardzo fajne, bo się za niedługo będą wygryzali. Z drugiej strony to samo robimy. I tak samo, na takim samym wstępie rozwoju jest czerw. Jeśli ja to zazwyczaj, jeśli widzę trutnia, to ja go zrzucam po prostu do ula. Pierdzielenia się jest z tym, ale no, trutni lepiej, żeby nie było, one i tak wrócą. No, ale jak ich jest niemało, tam parę, to można je zrzucić rękami. Nie wiem, czy to tu będzie widać. Nie widać, ale to przesuniemy kamerę. Coś się podziało. O, myślę, że widać. I jak ja to robię? Ja tu mam przygotowane ramki. I tak, tu jest ramka z pierzgą. No i druga ramka jest to cała ramka pokarmu zimowego. I co? Wkładam ramkę w środek.
Środek tego wszystkiego i zaciskam tą ramką i daję zatwór. Jeszcze bym strzepał z dwóch, trzech ramek z miodni pszczół, no ale ja odkładu nie robię, tylko ja to pokazuję. Jeśli szczepiemy z dwóch, trzech ramek, to jest wystarczająco. No ale nie każdy chce dawać ramkę z pierzgą. Uznajmy, że nie mamy ramki z pierzgą. Już przeszły. Uznajmy, że nie mamy ramki z pierzgą. To co wtedy? Rameczkę z czerwiem dajemy nie od tej strony, tylko od tej strony dajemy ramkę pokarmu. Tu dajemy ramkę z czerwem i zatwór. No i to mamy słaby odkład. One mają też do wyżywienia larwy. Ja miałem tu gdzieś, tu mam ciasto pyłkowe własnej roboty i tu jest około 60-70% pyłku, reszta to jest trochę syropu, inwertu i cukier puder. Jeśli robię, rozrywam, wrzucam to do rodziny na sam dół. Tak to zazwyczaj wygląda. O. O. I tam jest ta i one sobie to wyjadają, tylko to wsuwam bardziej pod te rameczki. No i co dalej z tą rodziną? Albo poddajemy matkę, albo podajemy matecznik na wygryzieniu. Dużo lepszą opcją jest poddanie matecznika na wygryzieniu, gdyż mamy praktycznie 90% przyznanie matki. Później, jeśli widzimy, że matka się unasiennia, ja robię to tak. Dokładam rameczkę już wtedy z obojętnie jakim czerwiem. To jest przykładowo pierwsza lepsza. Drugą. I ta ramka się nam wygryzie, zanim matka zacznie czerwić, jeśli robimy z matecznikiem na wygryzieniu. Z matecznikiem na wygryzieniu. Dodając drugą ramkę, no to ta nam obsiądzie co najmniej 3 ramki. Dodając tą, to obsiądą nam całą tą ul odkładowy. Jeśli nam zasiedlą już cały ul odkładowy, no to ja zazwyczaj jak komuś dawałem odkład, ja jeszcze nie sprzedawałem odkładów, dawałem, no to czekam, kiedy matka zaczerwi jedną ramkę i z tej ramki zaczną się wygryzać jej już własne pszczoły.
Wtedy możemy bez problemu ocenić czerwienie, wszystko i matkę możemy sobie już, Boże, matkę, odkład możemy już puścić po prostu do klienta. Ja z racji tego, że ino robię pokazowo, jak to wygląda, to nie będę utwarzał odkładu, bo nie ma jeszcze stanu rojowego na tym pasieczysku. W sumie to jest tylko jedno, tylko dzisiaj pojedziemy jeszcze prawdopodobnie na rzepak, jak ino zobaczę, jaka pogoda będzie. I tak, mamy wtedy dwie ramki czerwiu. Jeśli klient ma przyjechać, jeszcze wrzucam mu, jeśli matka nie zaczerwi, trzecią ramkę czerwiu i zazwyczaj wrzucam tą trzecią ramkę, żeby były po prostu silne. Te sobie tak bardzo pięknie latają. I tak, jeśli miałbym matki, mógłbym utworzyć, jeśli bym chciał poszerzać szybko tą pasiekę, to mógłbym już utworzyć ten odkład, ale z racji tego, że nie mam jeszcze matek, nie chcę jeszcze powiększać pasieki w tym roku już bardziej, to po prostu nie będę. Ja sobie powoli tą rodzinkę będę składał. I może krótko o różnych stanach rojowych, tym podobnych. Stan rojowy zachodzi, jeśli rodzina ma za ciasno. Jeśli ma za ciasno, to chcą się dzielić. Jak się nam podzielą, no to tracimy miód i pszczołę do roboty, która nam ten miód by nosiła. Czyli idziemy w plecy. Dlatego tworzymy te odkłady. Ale to nie jest jedyna metoda rozrajania takich rodzin. Rozrajania. No już sobie szczepałem z tej odkładówki. Teraz sobie złożymy. Możemy mieć też rójkę. Mogą wejść w stan rojowy, jak jest dużo dni nielotnych. Tak jak w zeszłym roku, w maju, praktycznie było cały maj, może było 10 dni lotnych i ta pszczoła się nie spracowywała, co powodowało, że dużo pszczoły przybywało, ale nie umierało i one się chciały roić. I z tej rodziny akurat w zeszłym roku tak pięknie czerwiły, że utworzyłem 3 odkłady dwuramkowe. Dwuramkowe 3 odkłady, no i się poszerzyły te, a pasieka miała być do 10, a wyszło 16.
No i możemy też je rozrajać na drugi sposób, wybranie po prostu miodu. Co mnie tu martwi, jest cała nadstawka pszczół. Tu widzimy, mają już ten zapas dość duży. No i one powoli będą myślały o stanie rojowym. O myśleniu, że one myślą o stanie rojowym, to już jest budowa właśnie tych śmiesznych miseczek matecznikowych. No i jak matka zaczerwi, widzimy jajka. To już jest ostatni dzwonek, żeby cokolwiek zacząć robić. Jeśli zaczerwi, robimy silny odkład. Jeśli widzimy, że już dopiero chcą wchodzić w ten stan, to postępujemy delikatnie. Robimy tak jak ja, odkład z jednej ramki czerwiu i już mamy tą rodzinę o tę jedną ramkę czerw osłabioną i szczepujemy te dwie ramki bądź trzy półnadstawkowe z rodni, z miodni. Potem możemy jeszcze zasilać tak jak ja robię. Zasilam, jak już matka widzę czerwi. A dlaczego zasilam wtedy, jak matka zaczyna czerwić? Ano dlatego, żeby po prostu może się nie udać, matka może zginąć i potem czekamy znowu. I te pszczoły mogą strutowieć nam, jeśli będą czuły, że nie ma długo matki. A jeśli na przykład zrobimy z jednej ramki, na przykład z tej jednej ramki się nam za trzecim razem ta matka nie przyjmie, czy nie przeżyje lotu, no to nie jest tak nam szkoda go połączyć i jest mniejszy problem z tym łączeniem, niż jakby był zrobiony z trzech ramek od razu. Ja robię z jednej ramki, potem daję dwie, jeśli widzę, że są słabsze. Jeśli widzę, że są silne, daję jedną ramkę czerwiu, jedną ramkę suszu i one dochodzą bez problemu w ciągu miesiąca do... W zeszłym roku miesiąc to 6 ramek zajęło im, żeby... No miesiąc, 6 ramek, żeby zaczerwić 6 ramek. Nie od dechy do dechy, tylko czerwiło na 6 ramkach. Pszczoły pięknie latają dzisiaj, zbierają pięknie pożytek z sadów. Dopóki mam pożytek, o nastrój rojowy się nie boję, pszczoły się spracowywują, noszą nam. Trutnie widzę, już dużo wylatuje, tak jak o tu. Tu widzimy truteń piękny. Zaraz poleci pewnie. Poleciał. No i one sobie latają. Trutnie, jeśli o, jeszcze warto zaznaczyć, jeśli nie macie czerwiu trutowego na swoim pasieczniku, tak jak tu jest fajna rodzina, to Nie polecam robić jeszcze odkładów. Poczekajcie, kiedy wasze trutnie będą z dobrych rodzin, bo nie wiecie co będzie. Co tu jeszcze można dopowiedzieć? Jeszcze jednym ze stanem rozrajania w początkowej fazie jest poławianie pyłku. Ja pyłek poławiam już jak zaczynają mniszki zakwitać. W tym roku założyłem, jak były pierwsze mniszki, w zeszłym roku w połowie mniszka, potem ściągłem i założyłem dopiero w czerwcu, bo taka była zła pogoda, że tej pierzgi brakowało praktycznie. No ale co to jeszcze ma? No, mniejsze dostawy pyłku, one myślą, zbierają, matka nie chce się robić, bo brakuje i trochę spowalnia ten rozwój wiosenny. Tak jak mamy już silne na półtora korpusa praktycznie, tak jak ta rodzina, te zasługują, żeby im dać już cały korpus. I nie wiem, czy do którejś rodziny dzisiaj tak nie zrobię i zobaczę. Tylko na razie się nie chcę dawać, bo ma być od poniedziałku po 13 stopni. Nie wiem, czy będą latały, czy nie. 13 stopni to też jest ciepło. Tu na razie widzę się wygryzają ostatnie dwie ramki. Za jakieś 3-4 dni się wygryzą następne dwie ramki pszczół. Czyli jednym słowem już będzie tej pszczoły nadmiar i trzeba będzie co po niektórych już poszerzać intensywnie. Także dzisiaj było tak krótko o odkładach. Także ja swoją metodę wypracowałem sam i ją polecam. Nie wiem, czy ktoś tak robi, czy nie, ale ja to tak robię i każdemu polecam się. Praktycznie 100% udanych odkładów mam. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie.